Zadanie. Korzystając z notacji wykładniczej rozwiąż równanie. Jak mówi treść zadania, należy skorzystać z notacji wykładniczej. Z lewej strony już jest notacja wykładnicza, więc ten element przepiszemy, a tutaj otrzymujemy 4 razy 10 do piątej. Równanie można podzielić stronami przez 4, czyli czwórki się redukują i tu z lewej strony otrzymujemy 10 do x, a z prawej 10 do piątej, czyli widać, że trzeba zastąpić x piątką. Kolejne równanie. Z lewej strony mamy notację wykładniczą, więc to przepiszemy. A tutaj w celu utworzenia notacji wykładniczej otrzymujemy 5,4 razy 10 do czwartej. Dlaczego? Ponieważ aby z 5,4 otrzymać 54 tysiące, należy wymnożyć tę oto liczbę przez 10 tysięcy, czyli przez 10 do czwartej. Widać, że prawe i lewe strony będą równe, jeśli zamiast x wstawimy czwórkę. W kolejnym przykładzie widać, że z prawej strony jest notacja wykładnicza, z lewej nie. Zatem przekształćmy lewą stronę w celu otrzymania notacji wykładniczej. Aby z 4 setnych otrzymać notację wykładniczą, trzeba przesunąć przecinek o dwa miejsca w prawą stronę, czyli musimy otrzymać czwórkę. Aby zgadzały nam się wyrażenia, jeżeli tutaj bym napisał razy 10 do drugiej, no to wiadomo, otrzymałbym 400 i będzie niedobrze, więc musi być 10 do minus drugiej. Razy 10 do x przepisujemy, prawą stronę przepisujemy. Z lewej strony korzystamy z własności potęgowania. Jeżeli mamy potęgi o takich samych podstawach 10 i 10, to wykładniki minus 2x można dodać. Czyli mamy 4 razy 10 i dodajemy wykładniki minus 2 plus x. To przepisujemy. Zauważ, czwórki są z prawej i z lewej strony, więc można je w myślach skrócić. I teraz przyćwiczmy pamięć. Co tutaj trzeba wstawić zamiast x, żeby w efekcie po obliczeniu wyszła nam minus ósemka? Myślę, że już widzisz, że to jest minus szóstka. Minus 2, minus 6 to minus 8. Ale najpierw zapiszmy, że nasze wyrażenia będą równe, jeśli te nasze wykładniki będą takie same. Po obliczeniu takiego równania otrzymujemy x równa się minus 6. Kolejny przykład. Tutaj jest notacja wykładnicza, a tu jej nie ma. Jak z tej oto liczby zrobić notację wykładniczą? Będzie to 7 razy 10 do minus trzeciej. 10 do x przepisujemy, prawą stronę również przepiszemy. 7 zostanie przepisane, a tutaj podczas mnożenia potęg o takich samych podstawach wykładniki można dodać, czyli minus 3 plus x dodamy. Ostatecznie otrzymujemy 7 razy 10 do potęgi minus 3 plus x, prawą stronę przepisuję.
I widać, że strony będą równe, jeśli minus 3 plus x będzie równe liczbie minus 50. Widać, że tutaj zamiast x należy wstawić liczbę minus 47.